Cześć, mam nadzieję, że już mnie słychać. Dajcie mi znać tylko na, na naszym czacie patronów, czy mnie słychać jakimś plusikiem albo okejką. A ja już będę przechodził dalej. Oczywiście przypominam o disclaimerze, o informacji o ryzyka związanej z przeglądem i wyłączeniem odpowiedzialności za wszelkie treści. Cześć! Siemanko wszystkim. Dzisiaj nie miałem w ogóle czasu, prywatne rzeczy miałem dzisiaj, więc nie było, nie było nawet jak mm, uczestniczyć dzisiaj w ogóle w życiu tradingowym, że tak powiem. Ale z tego, co patrzę na rynek, to w sumie niewiele się stało, więc może i nawet lepiej, bo czasami brak pozycji to jest jedna duża pozycja, już nawet, nawet nie tyle pozycja, jak jedna duża pozycja. Okej, super, słychać mnie, więc przechodzimy dalej. Mamy przed sobą DAXa i teraz jak wygląda obecny, obecny kontekst? Generalnie patrząc teraz na, na ogólne zachowanie rynkowe, no to oczywiście jesteśmy na zakresie oporu. Sami to zresztą widzicie, jesteśmy niemalże na samych oporach. Patrząc na sentyment uczestników rynku, dzisiaj był taki fajny roller coaster nawet, bo z samego początku dnia widać było jeszcze w godzinach premarketowych, byliśmy na bardzo niskich poziomach. Rynek oczywiście te bardzo niskie poziomy dość szybko skontrował, bo po godzinie dziewiątej, czyli po wejściu rynku europejskiego, bardzo szybko było, był wystrzał, ale pff, zobaczcie, szybkie czyszczenie okularów, pit stop, ale uczestnicy rynku opcyjnego nie stracili na tym najwidoczniej zbyt dużo, bo prawdę mówiąc tutaj rynek niewiele zszedł od tego zakresu i wyciągnął wszystko w górę wraz z wyładowywaniem się ich sentymentu, więc te, te pozycje nie były długo kiszone. Czasami mamy bardzo dużą dysproporcję bardzo dużej dynamiki ruchu, a z kolei małej dynamiki oddawania kontraktów, co znaczy, że te po prostu opcje są przetrzymywane, że ta strata gdzieś tam zaczyna mocniej, mm, mocniej przodować. W tym wypadku widać było dość elastyczne podejście. Rynek jest teraz w konsolidacji i większość rynku zaczyna opowiadać się powoli za tym, że konsolidacja zostanie wybita górą, a nie dołem. Jest tutaj bardzo dużo, znaczy bardzo, jest tutaj względnie dużo longów, niemniej traktować to trzeba zawsze tak, że od zera do dwudziestu pięciu jest to sentyment neutralny, więc on jakoś bardzo mocno nie zmienia swojego układu, a z kolei powyżej tego zakresu do pięćdziesięciu mamy takie, taki stan jeszcze przed ekstremum cenowym, a później dopiero powyżej pięćdziesięciu można mówić o tym, że faktycznie większość rynku opowiada się po jednej konkretnej stronie, co w rezultacie bardzo często przekłada się na to, że jeżeli jesteśmy w jakimś newralgicznym miejscu technicznie na DAXie, no to po prostu może to się przełożyć na większe wybicie, na większy range. W tym konkretnym wypadku jesteśmy może na fajnym miejscu, ale nie ma takiego dużego zaangażowania uczestników, co też świadczy o tym, że każdy nie wie za bardzo, w którą stronę rynek uderzyć może. Nie ma tej ekspozycji na, na ryzyko dużej. Jest tam niby net long, ale też bez przesady. Patrząc na spółki teraz, Top and flop niemieckiego rynku, czyli najsłabsze i najlepsze spółki. Widzimy, że z najlepszych spółek na ten moment, czyli na godzinę czternastą, którą mamy dwadzieścia dziewięć, mamy Commerzbank, Zalando, e, tutaj Metalowa, Vonovia, Mercedes-Benz, Siemens, Infineon, Porsche. Tak naprawdę nie ma istotniejszej, dopiero Siemens mamy tutaj, to jest jedna z istotniejszych spółek, o której wiecie, to jest top dwa, to mamy dopiero jeden dwadzieścia pięć. Tak patrzę, czy jest coś ważniejszego tutaj, tak lecę wzrokiem, że tak powiem. Przelatuję, Airbus jest dzisiaj na minus jeden procent. Airbus w ogóle ostatnio mm, podał swoje wyniki, przez co widać było takie zawahanie, bo z jednej strony rynek podbił dość mocniej, z drugiej strony też za chwilę mocniej cofnął, więc widać, że z tym top and flop mamy większość tych najlepszych spółek jednak po tej ciemnej stronie, bo mamy i Airbusa tutaj, i S A P, która jest najsilniejszą spółką. Tak naprawdę nie ma za bardzo co indeksu wspierać. Mamy trzydzieści aktualnie spółek na plusie, dziesięć na minusie, więc też nic dziwnego, że sentyment wygląda tak, jak wygląda. Z perspektywy spółkowej z kolei S A P po zrobieniu swojego szczytu prawie na zakresie stu siedemdziesięciu euro, tutaj niewiele zabrakło, bo pół euro mniej więcej, wygenerowało dość mocne cofnięcie do stu sześćdziesięciu, podbitkę znowu sto sześćdziesiąt siedem i teraz kontemplują nad tym, co dalej może być zrobione. Dla mnie osobiście, jeżeli chodzi o tą spółkę, ona nadal jeszcze wspiera układ wzrostowy. Dlaczego? No bo zobaczcie sobie z H jeden, że tak naprawdę takim ważniejszym poziomem wsparcia, które można będzie uznać za zasadne, jeżeli, czyli po którym to przełamaniu będziemy mogli mówić o jakichś większych spadkach, no to jest dopiero poziom około tam stu pięćdziesięciu siedmiu, e, siedmiu euro, ale raczej, e, raczej nie wcześniej. Tutaj coś mi się, coś mi się strona przycięła. Siemens z kolei też ostatnio siedzi trochę w konsolidacji, odbija się i robi takie reboundsy pomiędzy dwoma ważnymi zakresami, ale spółka nadal też wspiera indeks, bo z technicznego punktu widzenia nadal ona jest bardzo wysoko i tutaj też póki nie będzie wybicia w tym konkretnym przypadku, zaraz Wam powiem, stu pięćdziesięciu ośmiu euro, to nadal nie ma predyspozycji jakichś mocno spadkowych. Allianz zresztą to samo. Allianz jako trzecia najważniejsza spółka, która posiada też tam około trzech do czterech procent udziału, trzy i pół pewnie albo trzy przecinek siedem w tym momencie, chociaż to się da sprawdzić w każdej chwili, to mamy tutaj ewidentną konsolidację, czyli podobny, podobny case tak naprawdę jak na Siemensie, po wybiciu znowu konsolidacja. Jedyne z tych, z tych trzech spółek, które teraz omówi-, omówiłem, czy pokrótce przejrzałem w, w takim skrócie tele-, telegraficznym dosłownie, to tak naprawdę tylko S A P jest w tak mocnej i silnej tendencji, że ono jak wybija, no to raczej nie siedzi w konsolach, tylko kontynuuje to podbicie. Patrząc na Deutsche Telekom, która jest czwartą największą spółką, też siedzimy i robimy rebounce od jednego do drugiego poziomu, ale to, co jest ważne w niej, ona bardzo mocno odrobiła. Ona swego czasu zrobiła bardzo fajny manewr, bo ten spadek od zakresu tam dwudziestu trzech euro był bardzo silny jednak, no bo umówmy się, spadliśmy ponad, no tam prawie do osiemnaście pięćdziesiąt, odbicie z wybiciem szczytu, kawał dobrej roboty, niemniej obecnie no siedzimy przy szczytach, więc też spółka raczej wspiera układ wzrostowy. Nie mówię w kontekście intraday, mówię w takim średnim założeniu, wiecie, to jest teraz kontekst taki powiedzmy H cztery D jeden bardziej, ale też wypadałoby od tego zacząć, bo też dawno tego nie robiłem. Chociaż w piątek mamy aktualną sytuację na DAXie, to tam możesz bardziej szczegółowo się temu, e, przyjrzę. Airbus.
Airbus mamy tutaj też przy górnych ograniczeniach ten sam case co w przypadku Siemensa, S A P i Allianzu, tylko Mercedes jako szósta z największych spółek, ale ona już jest mniej istotna, niemniej jednak należąca do tej, do tej składowej top sześć, żeby chociażby ładnie mi się to rozkładało, to ona jest najbardziej i najmocniej, że tak powiem, w tyle. Dobra, to z takiego przeglądu szybkiego wszystko. Teraz spójrzmy sobie na DAXa obecnie. Siedzimy cały czas na zakresie oporu i w P S V dzisiaj widniała informacja, że powinni nadbić ten szczyt i po cofnięciu będzie można szukać shorta. Na razie mieliśmy wybicie tego zakresu, mieliśmy cofnięcie, retest jakiś się też pojawił po godzinie czternastej, w związku z tym ja też prywatnie już mam jakieś tam shorty zebrane, tylko mamy na patronach jedną zasadę. Nie mówiłem w trakcie, bo nie mogłem, nie było mnie w ogóle przy komputerze, zbierałem to, że tak powiem, z ręki, z, z telefonu, no to automatycznie też nie mogę jakby o tym mówić, jeżeli chodzi o wrzucanie tego jako na, na grupę, jako jakiegoś tam, wiecie, jakiegoś prognostę. W każdym razie tak tylko mówię, że ja już też coś tam złapałem. Nie liczę jednak na nie wiadomo jak mocne spadki rzędu, wiecie, wyłamanie dołka, tylko na razie wygląda to tak, jakby rynek chciał sobie delikatnie cofnąć. Pierwszym przystankiem obecnie, na jaki warto byłoby zwrócić uwagę, są te okolice już wspomniane przeze mnie z samego rana, czyli okolice siedemnaście dwadzieścia dwa. Mówiąc z samego rana, mam na myśli oczywiście P S V-kę. Tutaj z M piętnaście na DAXie widzicie, jak to wygląda. I widzicie, że te siedemnaście dwadzieścia to nie jest tylko ważny poziom taki techniczny w rozumieniu ostatniego impulsu wzrostowego, chociaż to są dla mnie bardzo ważne strefy, ale też dlatego, że volume profile pokazuje, że jest to P O C of the, of the week tak naprawdę, bo mamy tutaj weekly, teraz wrzuciłem, ale się upewnię, tak, weekly volume, czyli skumulowany obrót tygodniowy, czy, no tak, tygodniowy. Mamy dzisiaj co prawda czwartek dopiero, no ale wiecie, chodzi o to, że od, od poniedziałku liczący się. I tutaj mamy największy obrót, w związku z tym dodatkowo jeszcze wspiera tą wersję, że rynek powinien tu zejść, chociażby to, że rynek odbija się od jednego do drugiego największego zlecenia w obrębie ceny. Co prawda nie mówimy teraz o, o jakiejś mikrostrukturze dziesięciu tików, ale mówimy o ogólnym zakresie, to jest bardzo interesująca strefa i moim zdaniem powinna być ona przetestowana. Tutaj mamy wcześniejszą strefę, na którą też będzie warto zwrócić uwagę, siedemnaście czterdzieści sześć, czyli od obecnej wyceny około trzydzieści siedem punktów, ale myślę, że i tak, jeżeli już nurek ma być zrobiony, to około siedemdziesięciu punktów. Sapina. Sapina miała podejść pod szczyt, przetestować zakres ceny uśrednionej i to byłoby fajne miejsce do tego, żeby szukać ewentualnych akcentów redystrybucyjnych. Rynek nie zareagował, póki co wyciągnął mocniej ten ruch, ale uważam, że powoli będzie takie... W ogóle wydaje mi się, że jeżeli miałbym szacować prawdopodobieństwo ruchu góra-dół na wejściu samym, czyli piętnasta trzydzieści i zero setnych sekundy, to myślę, że rynek najpierw wyciągnie w górę, a potem pozwoli sobie dopiero to na zrzucenie, więc ja bym generalnie na to się dzisiaj szykował. Tak samo jak, jak w przypadku widzimy tutaj Nasdaqa. Mam, jesteśmy na oporach, siedzimy cały czas na tym odporze, od godziny ósmej przetestowaliśmy go raz, rynek zrobił pullback liczący w sumie około czterdziestu siedmiu punktów, po czym wygenerowaliśmy kolejne podbicie i w sumie z tej perspektywy absolutnie nic się nie zmieniło i obecnie myślę, że jeżeli szukać jakiegoś wejścia, no to pewnie będzie tutaj podbitka. Jeżeli szukacie shorta, czyli jeżeli ktoś jest shortowo nastawiony, to musi uważać.
Jeżeli już short miałby wchodzić w grę, to po przełamaniu tej mikrostruktury z niższego interwału, mam tutaj zeskalowany wykres, wiecie co, ja nie chcę teraz tego edytować, będę musiał znowu to przestawiać, ale sobie zobaczcie na cenie siedemnaście osiemset osiemdziesiąt w przypadku kontraktów futures, to zobaczycie, że tam mamy taki spójny, że tak powiem, punkt, nazwijmy to strukturalny, i dopiero przełamanie tego poziomu po wyciągnięciu i cofnięciu poniżej mógłby dawać perspektywę logiczną na spadki. W przeciwnym razie już teraz szukanie czegoś to jest moim zdaniem widzimisię i to jest moim zdaniem takie trochę bicie piany, bo obecnie strukturalność jest wzrostowa. Rynek owszem, może i cofnął trochę w ostatnim czasie, tylko że cały cwancyk polega na tym, że jeżeli sobie spojrzycie, poczekajcie, przerzucę to gdzie indziej troszkę. Jeżeli sobie spojrzycie na trochę wyższy interwał czasowy, już wybiegając, a nie chcę sobie psuć tutaj wykresu za, za bardzo, na przykład na, ja nie wiem, H cztery, żeby już nie polaryzować, że to jest D jeden, to zobaczycie, że strukturalność jest cały czas wzrostowa. Na Nasdaqu nie ma tutaj póki co przynajmniej, czemu mi się to załadować nie chce? No, nie ma tutaj żadnych oznak na razie mocno spadkowych. Ostatni impuls przerodził się w to miejsce, więc możecie sobie zerknąć, że tutaj mamy ten ostatni impuls. Dołek jest tutaj na siedemnaście sto i póki rynek go nie machnie, to z perspektywy H cztery D jeden możemy zobaczyć co najwyżej figę z makiem, ale nie spadki. Kręci mnie strasznie w nosie, mam nadzieję, że nie kichnę w międzyczasie. Walczę już od jakiejś chwili i nie mogę się skupić przez to, ale myślę, że będzie dobrze. Dobra, to przechodzimy dalej. Jeżeli chodzi o Dow Jonesa, tutaj Dow Jones ma przed sobą taki lekki opór. To jest e, oczywiście wcześniej wyznaczone jako wsparcie, ale ja nie edytowałem tego po prostu szablonu, dlatego, yy, dlatego jakby nie mam tego jeszcze, nie mam tego jeszcze obcykanego. trzydzieści osiem tysięcy sześćset trzydzieści plus minus to jest zakres oporu obecny, więc myślę, że jeżeli mielibyśmy... Co tu się stało? Coś tu się zeskalowało mi, ale przez przypadek, bo chyba ręką spację nacisnąłem. Coś spacja robi w ogóle? To nawet nie wiedziałem, że jest jakaś symbolika tutaj. W każdym razie myślę, że jeżeli Dow Jones wyciągnąłby tak dziewięćdziesiąt sto dziesięć punktów od obecnej wyceny ruch i cofnąłby na niższy szczyt, to byłby absolutnie pierwszy przedwstępny sygnał dopiero na jakieś szukanie shorta. Wcześniej bym nie pchał się do tego. Szukanie longa obecnie też u mnie odpada, bo umówmy się, no ale opór został prawie przetestowany, obecnie jesteśmy od oporu dwadzieścia siedem do sześćdziesięciu punktów, no to jak tu szukać longa? No na litość, trzeba byłoby się zabezpieczać, żeby to w miarę logiczne było gdzieś tutaj w ramieniu osiemdziesięciu lub stu czterdziestu punktów, no to skórka za wyprawkę i nawet to nie. Więc obecnie czekałbym, aż rynek to nadbije, wróci, niższy szczyt i dopiero perspektywa byłaby na ewentualne cofnięcie. Jeśli rynek, jeżeli chcemy jakąś alternatywę, to dopiero po wyłamaniu reteście i braku niższego szczytu, tylko dalszego pressingu i widocznego większego wolumenu, czyli skupienia tego, tego dołka, będzie można liczyć na kontynuację, na podbicie pod te dwieście osiemdziesiąt punktów nawet, czyli okolice trzydzieści osiem dziewięćset, ale na ten moment na razie myślę, że nie grozi nam takie podejście, ale zobaczymy jeszcze. W I G. W I G to mnie mocno zdziwił. Pierwszy target od-, zaliczył, bo tutaj mamy trzy takie targety.
Pierwszy target, a to świeca, myślałem, że to jest linia. Pierwszy target już został odhaczony, to dwadzieścia trzy zero pięć, drugi dwadzieścia dwa czterdzieści trzy i trzeci dwadzieścia jeden osiemdziesiąt. Pierwszy został odhaczony, jeszcze dwa mamy kolejne, ale rynek dość mocno zareagował, zresztą też, no nic dziwnego, no bo jednak Europa też jakoś tam zareagowała. Obecnie myślę, że jeżeli rynek miałby generować podejście pod dwa tysiące czterysta, dwa tysiące czterysta jedenaście, obligatoryjnie musi machnąć strefę dwadzieścia trzy siedemdziesiąt pięć. Na ten moment na to się nie zanosi. Ja myślę, że nawet jeżeli podbije jeszcze tych dziesięć, dwanaście, piętnaście punktów, to że i tak z tego miejsca byłoby fajne miejsce na szukanie zejścia. Wiem, masło maślane. Z tego miejsca byłoby, byłby ciekawy zakres do akcentu dystrybucyjnego. Tak, kropka. Tak to mniej więcej wygląda. Złoto. Złoto bardzo fajnie zareagowało. Ja też jestem za-, zadowolony, bo ja zbierałem certyfikaty na srebro, zbierałem też certyfikaty na platynę i to tak dość mocno, zwłaszcza na platynę, bo ja w srebro wchodziłem trochę przed tym mocniejszym cofnięciem, czyli przed tym ruchem na C P I. Wchodziłem gdzieś w tych okolicach, więc tutaj tylko dobrałem sobie ten ruch. Już jestem na dość sporym plusie, bo większość zebrałem właśnie po tym dołku, ale na platynie to tam dość sporo zebrałem, bo tutaj nie było takiej sytuacji newralgicznej. Tu rynek szedł, nadbił to wsparcie o tam sześćdziesiąt centów, yy, przepraszam, sześć, sześć dolarów, sześćdziesiąt dwa, tak, sześć dolarów, przepraszam. E, I, i cofnął, więc tutaj mieliśmy bardzo, bardzo silny sygnał wzrostowy. Ja myślę w ogóle, że ta platyna to wyciągnie ruch pod dziewięćset trzydzieści, to, to tak na miękko, więc ja jestem dość mocno w to załadowany teraz, e, poza, że tak powiem, C F D-kowo. Zobaczcie w ogóle, że teraz mamy dość fajne, e, fajne te, te, te certyfikaty. Teraz to już jest trochę po ptakach na platynie. E, srebro ostatnio trochę miało inne te, jednak te wartości, bo w przypadku srebra, gdzie to jest silver? W przypadku srebra na longu to nie mieliśmy zbyt, zbyt interesujących. Takim naj-, najbardziej ciekawym tak naprawdę to były te okolice dwadzieścia siedemdziesiąt. Moim zdaniem to było tak wyważone między jeszcze dźwignia jest ok, a jeszcze da się na tym zarobić, a nie jest to tak niebezpieczne, bo jednak umówmy się, ale dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć rynek machnął, a zobaczcie, że tutaj niektóre, dobra, już nie będę tam wszystkiego pokazywał, ale niektóre bariery były bardzo bliskie, a te wygasłe ostatnio to też już zostały strzelone, więc no tutaj ryski zachodziło temat. W każdym razie złoto na odbiciu, srebro na odbiciu, srebro myślę, że na miękko machnie dwadzieścia trzy siedemdziesiąt niedługo. Ropa. Ropa miała zareagować przy tym oporze i brawo, pięknie zareagowała, jestem naprawdę zadowolony z tego ruchu. Zadowolony biernie, no bo oczywiście ja nie biorę udziału w, w ropie, bo po pierwsze nie da się handlować wszystkiego, dwa nie handluję wszystkiego, trzy handlować wszystkiego się nie da. A jeżeli ktoś tak mówi, to ściemnia. W każdym razie zejście jak najbardziej wchodziło w grę i mamy bailando. Rynek teraz reaguje, jest to popytowa strefa, myślę, że stąd będzie można liczyć na jakieś, na jakieś odreagowanko. Natgas. Natgas wkroczył w fajną strefę, tą moją już sto pięćdziesiąt osiem, machnął ją, niemniej jeszcze nie ma sygnału. Sygnał się pojawi wtedy, kiedy strukturalność jakkolwiek tutaj zareaguje, na razie tego nie ma. U S D P L N, który od-, odbił od zakresu cztery zero sześć, spada, na razie cztery zero trzy, myślę, że zejdzie znowu do trzy dziewięćdziesiąt dziewięć i niestety never ending story niestety tutaj nadal trwa. Piękna i bestia, tylko pytanie, kto jest pięknym, kto jest bestią.
Dolar jest piękny, my jesteśmy bestią, tak, tak stawiam. Więc tak to, tak to obecnie wygląda. No i co? No i to wszystko. Jeszcze Nikkeja może przejrzę, zrobię dobrze Ronowi, bo on to, on to bardzo lubi, a skoro Wiga dodaliśmy, to dlaczego Nikkeja nie sprawdzić? Tylko nie pamiętam na... Chyba na tych kontraktach. No i... A, okej, dobra, bo ja tam chyba literówkę zrobiłem. Dobra, to jest zupa z bobra. Rynek jak wyłamywał ten zakres, to padło któregoś razu pytanie, nie pamiętam przez kogo, ale kogoś z naszych patronów, czy to nie jest fajne miejsce do shorcenia. I chociaż rynek troszkę cofnął, bo pozwolił sobie na cofnięcie rzędu trzech procent, to jednak znowu od dołka wygenerował kolejnych siedem i pół i pewnie zrobi tam dziesięć, więc ja bym tutaj tego nie ruszał. Nikkei jest arcymocno nastawiony na wzrosty i dla mnie, żeby można było mówić o shortach, jakichkolwiek shortach, to pierwsze co musiałby przełamać tą strefę, chociaż jest ona takim w kategorii bardziej pierwszej kategorii wsparcia, czyli tak najmniej, że tak powiem, istotny poziom. A taki najbardziej dla mnie ważny to jest miejsce powrotu poniżej szczytu, które, szczytów, poniżej szczytów, dobrze mówię, poniżej szczytów, które wygenerowały to całe momentum chwilę przed, więc jakby to będzie miejsce, po którym to jak rynek przełamie, no to będzie można mówić o zejściu takim lub będzie można mówić o zejściu nawet i takim. Więc tutaj te dwa cofnięcia jak najbardziej mogłyby się wtedy pojawić, no ale to jest na razie łapanie dołków, tutaj nie ma nawet opcji o czymś takim, więc wiecie, tutaj na razie ja bym wtrzymał się, bo szukanie shorta może wstrząsnąć po prostu. <laughs> Tak to wygląda. Okej, z mojej strony to wszystko. Dzięki serdeczne, do usłyszenia.